Dzień dobry, drogie <clears throat> strzelce. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, z przesłaniem kart na miesiąc marzec, czyli tak wiosennie już bym powiedziała, czyli strzelec i miesiąc marzec, strzelec i miesiąc marzec, strzelec i miesiąc marzec, strzelec i miesiąc marzec, strzelec i miesiąc marzec. Moje drogie strzelce, po pierwsze, o czym karty mówią, to nie dajcie się tutaj nabrać jakimś konowałom, uzdrowicielom, tak zwanym fałszywym prorokom. Możecie troszeczkę na zdrowiu podupaść w tym miesiącu marcu, ale karty mówią o fałszu też, czyli żebyście się może nie leczyły, czy też nie ufały właśnie jakimś cudownym miksturom, czy osobom, które, nie wiem, sprzedają właśnie jakieś cudawianki za nie wiadomo jakie pieniądze, bo jakby tutaj karty mówią, nie tędy droga, tutaj jest pokazany fałsz i to z jakąś tutaj niekorzyścią na Was wpłynie, no na pewno będzie Wam w portfelu i raczej nie wyzdrowiejecie. Także uważałabym właśnie na wszelkiego rodzaju cudowne mikstury, jeżeli właśnie podupadniecie na zdrowiu, czy też może już zamierzacie się z czegoś tam, z jakiejś choroby czy niedomagania po prostu zdrowotnego leczyć. Co więcej, z dobrych wiadomości są dwie takie w sumie najważniejsze te dobre wiadomości w miesiącu marcu. Otrzymane pieniądze drogą sądową, czyli sądową albo też otrzymane formalnie, czyli nie będą to pieniądze wygrane, nie będą to pieniądze, które Wam ktoś tak od tak sobie da. To są pieniądze, które formalnie dostaniecie, czyli na przykład może to być premia jakaś w pracy, może to być spadek, może to być jakaś darowizna, ale wszystko to, co się odbywa formalnie. I tutaj jak najbardziej te pieniądze Was ucieszą, tutaj nie ma żadnych ukrytych haczyków, kruczków, że nie wiem, potem musicie jakiś podatek od tego zapłacić, nie wiadomo jaki. Nie, nie, tutaj nic takiego nie jest pokazane. Także pieniądze, z których na pewno będziecie się cieszyć.
<clears throat> Co dalej, drogie, <clears throat> oj, przepraszam, co dalej, drogie strzelce moje? Pokazany jest w kartach też ślub, jest jakaś ukochana i to niezależnie, czy jesteście mężczyzną, czy kobietą, może to być ukochana, może to być ukochany pod postacią tej karty, ale ja bym powiedziała, jeżeli macie jakieś intencje matrymonialne, może jesteście z kimś w związku jakiś czas, może właśnie rozważacie ślub, tutaj miłości wielkiej nie ma. Tutaj jest, powiedziałabym, bardziej chłodna kalkulacja. Niekoniecznie musi to być jakieś wyrachowanie, no ale na pewno tutaj nie ma chemii, nie ma właśnie jakiejś takiej, na pewno nie będzie to wielka miłość, nie będą to pobudki czysto jakieś tutaj uczuciowe, raczej takie wyrachowane, zimno wykalkulowane. Także z tym bym się tutaj wstrzymała, zaczekała, przemyślała. Czy warto? Bo może się opłacać, ale może nie być warto. No i tutaj jest karta też nauczki pokazana, czyli powiedziałam, chytry dwa razy traci w ten sposób. Czyli może się okazać, że tak naprawdę więcej na tej relacji stracicie niż zyskacie, tak bym to powiedziała i określiła. Co więcej, dla osób, które szukają partnera, partnerki do związku, jest najpiękniejsza karta. Co to będzie za osoba? Najprawdopodobniej będzie to osoba, która była już w formalnym związku. Karty pokazują wdowę, ale oczywiście tutaj nie zawężałabym tak kręgu osób możliwych, z którymi w związek wejdziecie. Powiedziałabym, że to osoba, która była w związku formalnym już wcześniej. Dobrze, moi drodzy, ja życzę Wam udanego miesiąca, udanego początku wiosny. Zapraszam oczywiście do porad indywidualnych oraz do moich kolejnych filmów. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.